Radio Katowice.
A Państwa i moim gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości starej i nowej kadencji Marek Wesoły. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pytamy dzisiaj naszych słuchaczy tak, a w zasadzie prosimy o dokończenie. Dzień dobry, bo...
Dzień dobry, bo trzeba się cieszyć z każdego poranka, bo jest wiele rzeczy do zrobienia, wiele wyzwań dla każdego z nas. Każdy ma coś przed sobą. Myślę, że, że tak należy zaczynać dzień, bo wtedy to jakoś to życie mile spędzamy.
Panie ministrze, podpisałby się pan pod słowami swojego kolegi z Sejmu i ze Zjednoczonej Prawicy, który po wyborach napisał tak. Dziękuję wyborcom na Śląsku, którzy mi ufają. Za jakiś czas ludzie sami odsuną od władzy oszustów z opozycji.
Panie redaktorze, to my jesteśmy troszeczkę w emocjach powyborczych, więc ja jakby nie używam takiego języka, staram się, staram się jakoś pragmatycznie podchodzić do, do, mojej, do mojego życia politycznego i, i szanować wszystkie strony. Oczywiście tam, gdzie mamy do czynienia z pewnego rodzaju nadużyciami, trzeba to krytykować, trzeba je nazywać po imieniu, ale tak jak powiedziałem, ja staram się być wstrzemięźliwy w swoim, w swoich wypowiedziach, jeśli chodzi o ten język, bo też wiem o tym, jestem zwykłym też obywatelem Polski i, i wiem, że dzisiaj wyborcy już trochę tych wszystkich kłótni naszych politycznych mają dość, więc trzeba być może na inny poziom tą dyskusję polityczną sprowadzić.
A to nie jest tak, że przez ten język wygraliście, a w zasadzie wygrywając przegraliście wybory?
Panie redaktorze, ciężko powiedzieć. Być może rzeczywiście, tak jak powiedziałem, ludzie dzisiaj nie, nie tylko ze względu na Prawo i Sprawiedliwość, ale ogólnie mają dosyć, dosyć takiego tej kłótni. To popatrzmy na to, że no myśmy wygrali te wybory w rzeczywistości, ale popatrzmy na wynik koalicji. No, wbrew pozorom też nie, nie najwyższy, a oni też jakby używają względem nas takiego języka. Wielu posłów używa względem nas takiego języka, takiej retoryki. Widać, że to tutaj jakby nie sprawdza się już w tej chwili. Ludzie naprawdę chcą być może merytorycznej dyskusji, może kłótni na argumenty. Nie chcą już tych takich, takich ostrych wojen. I myślę, że trzeba szukać tutaj jednak mimo wszystko nowego sposobu na, na funkcjonowanie w polityce.
Czytam w internecie wiele artykułów dotyczących powyborczych rozliczeń i wyciągania konsekwencji. Ja nie będę pytał, kto powinien odejść, kto powinien ponieść konsekwencje. Ja chciałem zapytać, jakie błędy popełniło Prawo i Sprawiedliwość.
Panie redaktorze, rzeczywiście jesteśmy w trakcie analizy tego, w którym miejscu popełniliśmy błędy, bo, bo tak jak pan powiedział, w rzeczywistości to nasze zwycięstwo na dzisiaj nie daje nam możliwości rządzenia, choć ja jestem, mam ducha sportowca, dopóki jeszcze piłka w grze, to, to się nie poddajemy, będziemy, będziemy szukać tych możliwości, bo Bo no, wygraliśmy wybory, to nas, do tego nas zobowiązało prawie osiem milionów ludzi, żebyśmy szukali tych możliwości. Jeśli się nie da, no to, no to przynajmniej powiemy, żeśmy spróbowali. A jeśli chodzi o to, o to, o tą przyszłość naszą, no to Panie redaktorze, no zobaczymy, co będzie, no poczekajmy jeszcze chwilę, a jak, jak powiedziałem, no życie polityka jest albo rządzi, albo jest w opozycji i na każdym z tych pól ma wiele do zrobienia.
Opozycja, bo prawdopodobnie to was czeka. O obecnej opozycji, która wygrała wybory, mówiliście totalna opozycja. Czy Prawo i Sprawiedliwość również totalną opozycją będzie?
Panie redaktorze, ja jestem, tak jak powiedziałem, ja jestem zdania, że powinniśmy być zawsze opozycją, e, opozycją, która, hmm, która jest merytoryczna, to znaczy e, wszystkie dobre rozwiązania dla Polski będziemy zawsze popierać po prostu. I, i
To nie będzie tak, wejdę panu w słowo, że cokolwiek zaproponuje ten ewentualny przyszły rząd, to wy będziecie mówić nie?
Panie redaktorze, myśmy już tak bardzo wiele zaproponowali, że przede wszystkim oczekujemy tego, aby te deklaracje o podtrzymaniu naszych zmian w funkcjonowaniu państwa zostały utrzymane. Tego będziemy bronić i o to się będziemy upominać. Jeśli nowy rząd będzie to, tą, tą politykę realizował, będzie ją kontynuował, no to będziemy to wspierać po prostu, bo to...
Będzie pan wspierał, panie ministrze, panie pośle, zapowiedź Donalda Tuska, który w kampanii wyborczej mówił o tym, że Ministerstwo Przemysłu powinno się znaleźć w województwie śląskim?
Panie redaktorze, myśmy też o tym mówili, że ministerstwo nie tyle przemysłu, nie nazywałem to inaczej, ja jestem zwolennikiem tego, bo to nie chodzi o przemysł, to jest źle powiedziane. W rzeczywistości mamy do czynienia z transformacją energetyczną, bardzo silną, bardzo oddziałującą na, na, na społeczeństwo, przede wszystkim tutaj rzeczywiście na Śląsku. I wydawałoby się, że, że, że ten Śląsk musi być dobrze zaopiekowany. Przy czym ja powiem panu, panie redaktorze, myśmy też to zaproponowali w swoim programie, że to ministerstwo powinno być na Śląsku. Ja sam jako minister dwa dni urzęduję tutaj w Urzędzie Wojewódzkim na Śląsku, bo mam bliżej do, do wielu spraw, które tutaj są do załatwienia, ale czy samo przeniesienie ministerstwa na Śląsk coś zmieni? Panie redaktorze, ułatwi funkcjonowanie ministra, ułatwi szybszy kontakt, ale w rzeczywistości...
Ale szybszy kontakt również w drugą stronę, nie tylko ministra z przedsiębiorcami branży górniczej czy hutniczej, ale i w drugą stronę.
Tak, panie redaktorze, być może w drugą stronę, ale proszę zauważyć coś innego. Ja wiem o tym, że dzisiaj, żeby załatwiać wiele dobrych rzeczy dla Śląska, trzeba również być w Warszawie. Trzeba w tej Warszawie funkcjonować, trzeba po tych ministerstwach chodzić, przekonywać innych ministrów do, do swoich polityk, do tego, że... Bo wie pan, sprawy się zacierają między ministerstwami. Tam te, trzeba też powalczyć w ministerstwach o, o status quo tutaj Śląska, przekonywać innych ministrów, którzy nie są ze Śląska, do, do tych, do tych rozwiązań, które my proponujemy. Tam też trzeba funkcjonować. Ja nie stawiam takiego ciężaru na to, gdzie to ministerstwo będzie. Fajnie, będzie dobry akcent dla Śląska. My tu musimy walczyć o swoje jako Śląsk, jako region, ogromny region, osiem milionów ludzi wokół, wokół tutaj aglomeracji śląskiej, więc musimy o to walczyć, ale czy samo przeniesienie? Nie, tutaj musi być dobry minister, sprawny, silny, który też w Unii Europejskiej będzie musiał, mógł się o ten Śląsk upomnieć, żebyśmy wszystkiego za darmo nie oddali.
Nie tak dawno na naszej antenie europoseł Łukasz Kohut z Lewicy mówił, że najważniejszym zadaniem dla obecnej opozycji, która stworzy prawdopodobnie przyszły rząd, będzie odblokowanie pieniędzy z K P O. To będzie łatwe?
Panie redaktorze, to takie dziwne są wypowiedzi, bo z jednej strony mówiłem o najważniejszym zadaniu, tak jakby to było bardzo trudne, a z drugiej strony przecież wiele zapowiedzi, że tak na drugi dzień to zostanie odblokowane.
No tak, ale wejdę, wejdę panu w słowo, bo jakby warunkiem jest y, zapowiadana reforma sądownictwa, jest jednak jeden człowiek, który może y, tę reformę sądownictwa zablokować, czyli pan prezydent.
Więc jakby... Panie, panie redaktorze, myślę, że to nie jest jedyny warunek, choć jeden z wielu, ale panie redaktorze, ja powiem coś innego. Proszę zauważyć, że za, za, za przyznaniem pieniędzy z K P O idą na przykład takie zmiany jak wyrzucenie samochodów spalinowych z centrów miast w ciągu roku. Trzeba będzie to, tego się podjąć, tak? No pan sobie wyobrazi, że aglomeracja śląska to jest jedno, jedno olbrzymie miasto. Jak wyrzucić samochody spalinowe w ciągu roku, dwóch z aglomeracji śląskiej? Jak pan sobie to wyobraża, jak to zrobić? To będzie trudne, panie redaktorze, jeśli chodzi o pieniądze z K P O. I my dlatego żeśmy pewne warunki stawiali. Broniliśmy życia Polaków, życia zwykłego Polaka, który tutaj funkcjonuje, również na Śląsku. I teraz pytanie jest takie, czy nie tyle pozyskają pieniądze z K P O, tylko czy przekonają do tego, żeby te pieniądze z K P O nie były okupione takimi warunkami, które utrudnią nam życie już za rok czy za dwa.
Panie ministrze, jako że powoli zbliża się y, y, koniec naszej rozmowy, to jeszcze raz chciałbym wrócić y, do tej kampanii. Jak pan to zrobił, że uzyskał pan drugi wynik w swoim okręgu? Pokonał pana tylko premier Mateusz Morawiecki.
Panie redaktorze, ja jestem człowiekiem czynu i pracy. Ja myślę, że jak zostałem posłem, to tak zasadniczo cały czas pracuję. To też, proszę zauważyć, zostało docenione przez moich kolegów, bo zostałem w pierwszej kadencji człowiekiem odpowiedzialnym za górnictwo. Krótko byłem tym, tym ministrem, ale, ale jednak udało mi się to uzyskać, więc moja aktywność na tym polu była duża. Ludzie to zauważyli, ludzie to widzą, że jestem człowiekiem pracowitym, konsekwentnym, wiem, o czym mówię. Jak już coś robię, to staram się doprowadzać sprawy do końca. I panie redaktorze, ludzie takiej polityki oczekują i dlatego taki wynik.
A przy okazji, a przy okazji miał pan czas, żeby pójść do lasu i nazbierać grzybów.
To taki żart był, panie redaktorze.
To nie pan zbierał te grzyby?
To taki żart był, panie redaktorze, to było, to było, to było, to by, byłem na targowisku w Rudzie Śląskiej, wsparłem miejsko, miejskich, ta, miejskich handlowców grzybami, bo mieli piękne okazy grzybów. Zażartowałem sobie, po prostu tam było widać w tym spocie, że z przymrużeniem oka to, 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 to zrobiłem, więc, więc to taki żart. Ale sami osobiście, panie redaktorze, obrałem, nie żona.
I to jest y, bardzo ważne. O chwycie marketingowym, o polityce i o kampanii dziś rano rozmawialiśmy z posłem Prawa i Sprawiedliwości Markiem Wesołym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję państwu. Pozdrawiam serdecznie.
Radio Katowice.